Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki.
Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w takim dosyć nietypowym materiale, który poprowadzę wspólnie z Evilem. Siema, Evil.
No cześć Sitr0x.
Będziesz musiał mi wybaczyć, ale muszę co nieco powiedzieć o serwerze, także przez chwilę będziesz musiał chyba milczeć, co, Evil?
Przyzwyczaiłem się, dawaj.
Okej, dobra. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj jest dosyć nietypowy materiał, ponieważ znajdujemy się właśnie na serwerze Villager Defense. Jest to serwer od twórców serwerów Supercraft Bros, od twórców serwerów chyba The Walls oni też mają i tak dalej, i tak dalej. No i powiem wam szczerze, że serwer zapowiada się naprawdę fajnie. Postanowiliśmy nagrać tutaj dla was ten materiał, ponieważ z tego, co widziałem, chyba nikt z większych youtuberów nie nagrał z tego serwera na swój kanał. Także fajnie byłoby zapoznać was z tym serwerem, pokazać, na czym to wszystko polega. No i chciałbym też również zapytać się was, czy chcielibyście serię z tego serwera na moim kanale. Evil, ty chciałbyś serię na swój kanał, czy raczej nie za bardzo?
Wiesz co, zobaczymy. Też tak samo jak będą oceny, tak samo jak będę mieć cały czas ten hejt, to raczej nie.
No.
<laughs>
Okej, także prosimy was, żebyście po obejrzeniu tego materiału napisali tam w komentarzach, czy chcecie widzieć serię z tego serwera, czy nie. Napiszcie też, czy serwer wam się spodoba. No ale dobra, na razie przejdźmy tutaj do tego, na czym to wszystko polega. Otóż jak sama nazwa wskazuje, Villager Defense jest to serwer, na którym będziemy bronili naszych villagerów. Będą oni atakowani przez nieprzyjaciół, takich jak zombiaki, szkielety, wither szkielety nawet i tak dalej, i tak dalej. No i naszym głównym zadaniem jest ich obrona. Myślę, że dowiecie się bardziej, o co chodzi, jak już dołączymy do jakiegoś pokoju. Co ty na to, Ewi, żeby wbić tutaj? Może nie Snow Map, Frozen Map też nie.
Frozen ma... Dobra, Snow będzie najłatwiej chyba do zapełnienia, nie sądzisz?
Czekaj, czekaj, ale wiesz co, tam jest 8 osób, to może byłoby tam nam po prostu łatwiej.
Gdzie ale?
Chociaż na Frozen. Dawaj na Frozen idziemy, trudno.
Ale dobra.
Okej, i teraz zobaczcie, wbiliśmy sobie do tego pokoju, w którym czekamy na rozpoczęcie gry.
Gdzie to było? Tu.
No i mamy tutaj do wyboru zestawy. Są tutaj jakby trzy takie linijki. Pierwszy zestaw jest to zestaw darmowy, który każdy może od razu wziąć. Wow, jest Warlock Kit, ja go nie widziałem wcześniej. Chyba dodali, widzisz?
No przed chwilą właśnie go dodali, wiesz? Też tak właśnie patrzyłem.
<laughs> Ale jazda. Nice. Tutaj niżej macie kity, które można kupić za diamenty. Zaraz powiem wam, jak je zdobyć. A na dole macie kity dla VIP-ów, których no niestety nie możemy wziąć. Dobra. Jakim zestawem dzisiaj będziesz, Evil, tutaj grał?
Wiesz co, pobawię się piromanem. Tak na pierwszy raz.
Okej, ja wezmę sobie backup kit, dostaję 5 splash health and speed potions, także całkiem fajnie się będzie grało. No i teraz tak, zobaczcie, po prawej stronie mamy taką tablicę, na której mamy diamenty. Diamenty to są gemy, które otrzymujemy po zakończeniu gry. Zaraz wam powiem dokładnie, czym są gemy i tak dalej. Ciężko jest mi tutaj mówić o tym, jak nie jesteśmy w grze, bo chyba łatwiej to będzie właśnie, jak już będziemy na arenie chyba opowiedzieć, co nie, Will?
No zdecydowanie teraz to jest takie bez sensu, skoro i tak za minutę będziecie dokładnie widzieć, o co chodzi.
No właśnie, dokładnie. To jest właściwie za 5 sekund, bo chyba wszyscy gracze już tutaj byli.
No.
Jest to arena na 8 osób. No i zaczynamy. Zobaczcie, teraz dostałem tutaj miecz oraz emeralda. Emerald jest to item shop, w którym możemy kupować różne rzeczy.
Item.
Item, faktycznie, item, nie wiem, czemu mówię item ciągle, jak wieśniacko trochę, nie?
<laughs> Po polsku. Nie, wiesz co, przyzwyczajenie.
Uważaj.
W dużej ilości grach tak się wszyscy mówi.
No chyba tak. Chyba tak, wiesz, free item z Tibi jeszcze, nie?
No, plaks.
<laughs> O.
<laughs>
O. Dobra, ziomale, i zobaczcie, teraz zabiłem jakiegoś tam nieprzyjaciela i po prawej stronie pokazało mi się, ile mamy gemów. W tej chwili mam 20 gemów. Evil, ty masz jakieś gemy?
Też 20 mam. Wiesz co, to jest chyba za falę.
No, też 20. No i zobaczcie, jest
Tak mi się wydaje, że za każdą falę dostajesz. Ja teraz się pobawię w podpalanie.
Falę? Nie, znaczy za falę. Fuck. Lagowało mnie. A.
Osobno masz za falę i osobno masz za...
Okej, jestem już. Dobra, dobra, Boże, miałem taką. Być może. Za zabicie potwora, tak?
Tak, jakieś za zabicie potwora jest kilka.
No.
Masz coś na uleczenie mnie?
O.
Czy kiepsko?
Mam, chodź, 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 chodź.
Ja sobie jeszcze wezmę.
Dałeś?
Tak, dostałem.
Dobra, spoko.
Dzięki, jeszcze sobie coś zjem. Aha, jeszcze powiedz, że się wydaje to właśnie.
Okej, no.
Jak wydajemy ten, to nie dostajemy diaksów.
Tak, właśnie. Te gemy możemy wydać w item shopie. Naciskałem prawy przycisk myszki i zobaczcie, tutaj są ceny różnych przedmiotów. Możecie to wydawać albo zostawić sobie gemy na te diamenty. Tamte diamenty możecie później właśnie zamienić na te lepsze zestawy. Ale myślę, że na razie ja nie będę się tym zajmował, będę te gemy wydawał po prostu na bieżąco w grze, ponieważ wtedy uda nam się przeżyć więcej fal. No i właśnie, co z tymi falami?
No, większa zabawa.
Ogólnie po prawej stronie macie wszystko rozpisane. Macie tutaj, ile mam gemów, jaki mamy progres, ilu graczy jest w tej chwili jeszcze żywych, którą mamy falę, ile zabić mam w danej chwili. I zaraz będzie też pokazane, ile zostało villagerów oraz ile jeszcze potworów mamy do wybicia. Myślę, że jest to zrobione.
O, zrespiły się.
No właśnie, zobaczcie, teraz mamy, że na przykład jest potworów 5, a naszych villagerów jest także, o, właściwie chyba tyle samo jest villagerów co potworów. Nie, jest villagerów 6, a nieprzyjaciół 9, także musimy pilnować naszych villagerów, żeby nie zginęły, ponieważ jeżeli wszyscy villagersi zginą, no to niestety game over i kończymy grę, ale jeżeli, kurde, Jezus Maria, ile ja mówię, masakra.
No, troszkę tak.
Się rozgadałem, ale jeszcze tylko powiem, że jeżeli zginiecie tutaj, to nie jest od razu game over, ponieważ w następnej fali możecie się zrespić, o ile tylko nie zginą wszyscy villagersi, albo jeżeli nie zginą wszyscy gracze.
No ja wiem, spoko, spoko.
Chyba dobrze powiedziałem, tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak.
No, także jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach, wszystko będziemy wam odpisywali, a teraz skupmy się troszeczkę bardziej na grze. Gdzie ty jesteś, Evil? Aha, tutaj.
Jestem tutaj. Ciągle bawię się, wiesz co, tą zapalniczką. Dostałem ją w drugiej fali i teraz fajnie się z nią lata.
No. Spoko, dobra, chodź tutaj na górę, bo tam, wiesz co, są zombiaki na tym wodospadzie, także chyba.
Ale ja ich stąd nie podpalę.
Fuck, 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 no a faktycznie, bo ty jesteś piromanem. <laughs> Okej.
Myślałem, że to będzie mieczyk z Fire Aspect, ale jednak nie, to jest
No, zapalniczka.
zwykła zapalniczka. No i to jeszcze się nie pali tak długo, tylko sekundeczka, nie?
Okej.
Nie fajnie, ale trudno.
Dobra, mam 106. Wow, mam 160 gemów już, wiecie co, ja sobie kupię tutaj.
Ja 156.
Ja sobie kupię jedzenie jakieś, tylko nie wiem, czy ciasteczka, czy chleb, czy. Chyba chleb sobie kupię. Kupiłem sobie chleb, fuck.
Uważaj, fala, fala, fala.
Widzę, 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 goni mnie.
Poczekaj może chwilę.
Gonią mnie, gonią mnie, chodź, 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 help me.
Nie wiem, gdzie jesteś, na razie staram się bronić.
Kurde, idę do domku. Idę do domku.
O, widzę cię, widzę cię.
O, widzę. Okej.
Poczekaj, ja tutaj ogień, ogień, holy ogień.
<laughs> Dobrze, wow, fajne to jest, ty.
O, zlagowało mnie. O, fuck, gdzie ja jestem? Dobra, jestem tutaj.
Żyjesz, żyjesz, spokojnie.
Ja też żyję. Idę, idę do ciebie, idę do ciebie.
W odróżnieniu ode mnie, zaraz padnę. Fuck. Szybko potka.
Jeszcze szkielet.
Dobra, okej, udało mi się.
Chodź tutaj, chodź tutaj, bo jeszcze jest jeden. Dobra, zginął. Kurde, dajcie mi spokój. Dzięki, Evil, pomogłeś.
Najpierw go podpaliłem, a potem go jeszcze dobiłem. Dobra, mam trochę krucho z życiem.
No i bardzo dobrze, dobra, ja sobie zjem tutaj chlebek.
I też właśnie muszę zjeść.
Okej, ja niestety nie mam już nic dla ciebie.
Wiesz co, ja idę do domku, się poczekam chwilę w tym oknie, może się wyleczę.
O fuck, idzie za tobą, idzie za tobą, idzie za tobą.
O, zrespiły się. O, podpalę go i zabiję. I zgwałcę.
Fuck! Pomóż mi!
No dobra, biegnę, biegnij, biegnij, biegnij. Nie podpaliło go. Cofaj do okna, cofaj do okna.
Kurde, padłem.
A, padłeś.
Fuck, zginąłem. Dobra, teraz zobaczcie, jak zginąłem, to jestem tak jakby duchem i mogę obserwować, jak tutaj reszta sobie gra.
Ja też padłem. Oj, przycięło mnie.
Padłeś? O nie, o nie, nie może to będzie koniec nasz.
Tak. Będzie koniec?
Nie no, liczę, że nie. Ile zostało graczy?
Oj, ile jest graczy? Dwóch, jeden.
Dwóch.
Nie, koniec.
Fuck, koniec. Koniec, nie!
Przegraliśmy. Tak, broni się dzielnie na tym, ale paczki to jest dobre miejsce, zobacz sobie tutaj.
Naprawdę.
Tylko on nie ma miecza, to nie ma też szans, wiesz?
Gdzie?
Tutaj, gdzie jest taka
Ja go nie widzę, gdzie on jest w ogóle.
kordy 125 na minus 20, to jest obok takiego czerwonego budynku.
<laughs> A, okej, widzę.
Oj, no i tu jest jeszcze jakieś wejście, ale nie wiem, co to jest.
LOL. Może sobie... Ale co, on nie ma tego w ogóle itemów żadnych? Ma miecz, ty!
No nie, bił z łapy. Aha, dobra, teraz już ma.
Ale ma miecz. Trzymaj kciuki, dobrze, zabił jednego.
Właśnie, kupił przed chwilą.
No, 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 spokojnie, dawaj.
Tutaj ładnie się trzymają te villagersy, bo są u góry i nie schodzą na dół. Musimy ich tutaj jakoś... O, nie uciekajcie. Zostańcie tutaj.
Okej, tylko kurde, coś villagersi. Aj, zginął, koniec, koniec.
Zginął!
No, kurde, zlamił.
Serio? No, dobra.
Dobra, lecimy jeszcze jedną rundkę, bo całkiem szybko było.
Dawaj, szybko.
Okej, zobaczcie, teraz dostałem te wszystkie moje gemy, których nie wydałem, do tych diamentów.
Właśnie, już oni nawet wszyscy też biegną. Nether, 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 nether.
Ile masz?
Nether, 407.
Nie Nether!
Czemu nie nether?
Nie, Villager Map! Villager Map. Wpisz ukośnik Lifa, jak już biłeś.
Dobra. Wiem, wbiłem. Znaczy, dobra, wyszedłem. Hu.
Okej, Villager Map. Tam masz na ogól.
Ile masz ty? Bo ja mam 407.
Ja 500, hehe. Jestem lepszy. Ogólnie zobaczcie, macie tutaj też...
Znowu źle kliknąłem. A, jestem lamą.
Jezus. Macie tutaj też statystyki. Mamy tutaj ile mam diamentów.
W którym miejscu to jest?
U góry, na samej górze.
Na samej górze?
Środkowa chyba.
Aha, dobra, no ja wolałem na samej... No to jesteś sam. Super.
Już jestem z tobą. Jeszcze 6 graczy, spokojnie, zaraz biją, jak zobaczą, że są dwie osoby, będą wbijali.
Dobra.
Zobaczcie, tutaj mamy też statystyki. Mam 500 diamentów, 37 zabić. Najwyższa fala to jest 8, przed rozpoczęciem nagrywania tutaj graliśmy. Nie mam kitów żadnych i nie mam VIPa i w ogóle, w ogóle. Gdzie oni są?
O, ja so...
Czemu oni nie wbijają?
No mówiłem ci, dobra, wbił jeden.
O, wbił ktoś.
Ja sobie teraz wziąłem Shaman King. A, sorry, Shaman Kid, przyzwyczajenie.
Kurde, ja wziąłem tego samego teraz. <laughs> Okej.
<laughs> Kiedyś oglądałem. No, dawaj, zobaczymy, jaki jesteś pro elo parkurowiec.
O, to... Dobra, jeszcze dwóch graczy potrzebujemy.
Tak, zmieniaj temat.
Teraz mam nadzieję. <laughs> Ale co? Co mówię? A, w parkurze, tak? Chodź.
Tak, patrz, jak cię cisnę.
Parkour King jestem. Jaka faja, spacja mi nie zadziałała. A?
O, mi też właśnie, na samym końcu już taki epicki skok. Lol, nope. Dobra, jest 8 graczy.
Nie, nie. Najgorzej, jak już skoczyłeś i dopiero naciskasz spację w locie.
Jak skoczyłeś i spację w locie, lol.
A fuck, to nie ma sensu, to nie ma sensu. W sensie, jak pobiegłeś, wiesz, o co chodzi.
Jak? Tak.
Że spadłeś już z klocka.
No, to już jest taki retarded trochę. W ogóle myślałem, że retarded, nie?
No.
To po angielsku znaczy taki opóźniony czy coś, bo mi się z retard kojarzyło. W sensie, że no, retardacja i tak dalej.
No.
I się okazuje, że to znaczy debil, nie? <laughs> I dostałem ten upomnienie na lolu za flame'a.
Lol.
<laughs>
Ja pierdzielę. Dobra, mamy, uwaga, fala pierwsza, lecimy.
No. Wystartowaliśmy. Uhu, fajna mapa.
Wow, tutaj nie gra... No, fajna mapka, nie graliśmy jeszcze na niej, także zobaczymy sobie, co tutaj ciekawego słychać. Jest to w sumie taki tryb trochę podobny do Zombie Horde, ale według mnie ciekawszy chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No, zdecydowanie. O, ja wiesz co, nie będę biegać, bo przez to się marnuje tego speeda. A to jest chyba najgorsze, co można zrobić, bo tutaj strasznie szybko spada ten pasek głodu, nie?
No właśnie, w sumie. Chodź, znajdziemy sobie jakąś kampę. Na przykład tutaj.
Tutaj jest jeden ziomek. Ochrońmy go.
Okej, dobra, idę do ciebie. Dobra, nie...
Ale w tym... O, jeden enemy tylko został. A mi już spadł jeden ten.
No, bo to pierwsza fala.
O, good.
Mi też właśnie jedno mięsko. Nie będę biegał, okej, powolutku.
No.
O, chodź na górę, czekaj. Ale tutaj jest fajna miejscówka.
No i można przeskoczyć na grzybka. Jakbyśmy nie musieli nikogo bronić, to tu można ładnie ustać.
No, ładnie, ładnie, jak nie masz życia czy coś, dobra.
Okej.
Lecimy, kolejna fala.
Dostałem 20 za nic. Worth it.
No właśnie, tutaj za falę się też dostaje, także w porządku. O fuck, znowu biegłem, <laughs> muszę się odzwyczaić.
No. No, trzeba jakoś tak dziwnie. Teraz by ciężko było chyba grać w ten 1.8, czy w którym to tam wprowadzili bieganie.
O Jezu. Ta, no nie pamiętam w sumie, ale ja sobie nie wyobrażam, żeby grać bez biegania.
Brońmy NPC-ka. Spadł. I <laughs> on za nim.
Uważaj!
A! A, masz ty fajo!
<laughs> Spadł.
<laughs> So close.
Okej, gdzie on jest? Gdzie oni są? Został jeden tylko enemy. Spoko, chyba dobrą drużynę mamy, zaraz trzecia fala już. Chociaż te pierwsze fale idą, wiesz, idą całkiem gładko, później się dopiero...
Tak zastanawiam się, czy się zabić, potem mi nie zrespi w następnej rundzie.
A właśnie, to jest też dobry pomysł, jak nie masz głodu czy coś i kończy się runda, to możesz się zabić spokojnie.
Pomysł.
Bo i tak Fuck, biją.
Najlepiej... A, nie do mnie, fajo! Co za faja?
Bijo! Ej, pomóż mi. Idzie.
Wiesz co, idę.
Fuck.
A, ktoś tu padł.
Lol. Dobra, no jeden do...
Lol, no.
Fuck, też zginąłem, o nie!
No widziałem, jak padłeś właśnie.
Ale to zlamiłem w tej chwili. Dobra, został jeden enemy, także zaraz się zrespię.
Ja może też... Albo nie, bo ja mam jeszcze te potki, nie wiem, czy one mi się zmarnują, czy co. Wolę nie ryzykować.
Okej. Ej, musimy się trzymać chyba razem, wiesz co, bo...
A, no spoko.
O, dobra, zrespiłem się.
Dobra, zginął. Widziałem właśnie tego typa, który zabił tego ostatniego zombiaka.
<gasps> Fuck.
Co jest?
Straciłem potki, no nie respią się potki.
No, właśnie dlatego nie chciałem ryzykować. To czekaj, ja ci dam kilka.
A nie, mam, spoko, mam.
Masz?
No, mam.
Aha, bo się...
Tylko że ja mam tą klasę, wiesz, z tymi potkami, ja ich nie kupowałem, tylko...
Ja też, ja też. A, o nie, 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 tak się nie bawimy.
No, no to... Nie padaj, nie padaj, nie padaj.
No kurde, nie zdążyłem wypić.
Ja... <laughs> Okej, dobra.
Żal.
Ale chyba sobie poradzimy, tak mi się wydaje.
Żal jak żal.
No, typek sobie idzie, zombie za nim biega, to nic.
Dobra, okej, zginął.
Trochę za bardzo łapczywi są ludzie i za bardzo... O, emerald, emerald i biją i popychają na innych.
No to prawda. <laughs> No właśnie, Emeralda zrobiłem.
Dobra, zrespiło mi się wszystko.
Spoko.
Znaczy, nie wszystko, tylko mieczyk.
Kolejna fala. No, okej.
Mam 130 gemów, a ty? Jaki masz gem?
129. Gem 129.
Gem.
O, tam jest, zobacz, tam jest szkielet, także nie respią się tutaj tylko i wyłącznie zombiaki.
O, dobra.
Wither Skeleton też się potrafi zrespić, nie?
A to już później, zdecydowanie później.
Evil. No, zdecydowanie później chyba w ósmej fali. Fuck.
O, zlagowało mnie.
Okej, gdzie ty jesteś? Ja ciebie nie widzę. Idę, idę, idę.
A wiesz co, bawię się. Koło tego naszego domku prawie padłem.
Dobra, chcesz miksturkę?
LOL. Mam. Mam, mam.
Tak ci rzuciłem.
O, nie trafiłeś, lol.
O fuck.
O, w wodzie są, w wodzie się będzie fajnie zabijać.
Kurde! Help!
Lecę do ciebie, lecę do ciebie, wbijaj do domku.
Dobra. Dun, dun, dun. Pierdziele, jakie hity dobre zadają. Z każdą kolejną falą jest oczywiście coraz więcej tych potworów.
No.
No, coraz...
Patrz, tutaj jest szkielet. Idziesz do mnie? O, chodź. Ja go zajmę.
Fuck, nie trafiłem sobie potką.
No nie.
Ale piękna akcja, Evil, wow.
I leci.
To było dobre.
Dobra. Tylko te szkielety zostały poprawione w którejś tam wersji, nie? Teraz już są lepsze.
Nie wiem.
Z tego co się orientuję, lepiej strzelają.
No, ale naprawdę one są teraz bardzo ciężkie w Minecrafcie, jeśli chodzi, wiesz, o walkę z nimi.
No. Jeszcze tylko creepery ulepszyć, zombiaki i będzie spoczko.
No. Dobra, czekaj.
Bo gra już jest chyba trochę za łatwa. Patrz, jakie faje wymyśliły to samo co my.
Został. Został. O, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj, dobra, mój będzie, he, he, he. Zaraz go zabiję i będę miał gemy. Dawaj.
O, ha, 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 ha.
Pięknie. Ej! Jest, mam chyba.
<laughs> Ty masz?
Chociaż no, Kurde, 149.
Ja też mam. Ile masz? Ja mam 226. Uhu!
Jaki kolos.
Będę bogaty.
Czekaj, mogę sobie miecz kupić już, czy nie?
O, zrespiły się, zrespiły się, panie Sitr0xie.
Dobra, okej, idę, idę.
Ja nie kupuję miecza, będę sobie lepszą klasę krupował, Boże.
Krupował? Dobra, to krupuj sobie lepszą klasę. Okej, jeden zginął. Pięknie, moje gemy. Dostałem tylko jednego, nie wiem czemu. O, teraz 14, ładnie. Tak, biją tego villagera! Stawcie go!
Ja też próbuję uratować.
Dobra, pięknie.
Na 13% HP został villager.
Kurde, chyba zabili go.
Drugiego nie ocalę. Ale spoko, ja ocalę tutaj kilku.
Okej.
O, jeszcze jakiś mini villager.
Dwóch przeciwników zostało nam. Dun, dun.
Dobra, ja sobie coś wypiję. Zjadłbym coś, ale nie ryzykuję, nie kupuję.
Kurde, ja też nie mam. Będę muszę chyba kupić znowu.
Nie, nie ma sensu.
Znaczy...
Olewam. Ile masz hajsu?
234, wow, ładnie. Dobra, kupię sobie chlebek.
Wow, ładnie, mam 334. Hua, ha, hua.
Chlebek mi styknie. Ile?
300. Tyle samo co ty, tylko że 300.
Jaka kupa. Dobra, okej, zjedzone. Idą, idą znowu. Kurde, już kolejna fala jest. Idę pomóc temu gościowi.
Ja teraz też się staram pomóc.
A!
Jestem pomocnym Evilem.
Dobra.
Uważaj, uważaj plecy.
Ładnie. Czekaj, czekaj, bo tutaj też są. O kurde.
Przylagowało mnie.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Tak, wpychaj jeszcze ich we mnie, downie. Nie lubię takich ludzi, którzy...
Coś...
Sobie sam też wpycham.
No właśnie.
Ale staram się tego nie robić. Dobra, ładnie. Wigo, uważaj, z tyłu villagera bije.
Pięknie, okej. Okay. Moje.
Dobra.
Pięknie.
Trudno, nie zależy mi na tym. No, zabiję cię po nagraniu.
Dobra, stary, ja zaraz będę miał 300 hajsu.
Nie, mam 407. O, tutaj biją. Aż 3.
A ty serio nie kupujesz sobie tego? O kurde, straciłem.
Nie.
A nie, mam. Dobra.
Pół serduszka, fuck!
Dawaj, dawaj, dawaj. Żyjesz!
<laughs> A, żyję, lol.
Okej, 383, Boże, kupuję sobie jakiś miecz. Sharpness 1 żelazny, wow, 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 wow.
No, będziesz koksić, tylko trochę zbroi by się przydało. A, słyszę, że tu chyba się zrespiły.
Fuck!
Jest szkielet i nie mogę biegać, już mam za mało tego.
Dobra, okej. Ja go zabiłem.
A, miecz mi się niszczy.
Kurde, życie mi się... Mały, mały jest tutaj, mały, mały flyer. Padłem. No nie wierzę, nie wierzę.
Zaciął mi się ten... Nie mogę bić nikogo.
Co tu się dzieje, stary?
A ja nie mogę nic bić.
Uważaj!
Nic nie mogę bić.
Biją villagera. Nie, czemu nie możesz?
Nie wiem, zacięło mi się wszystko. A, kupiłem mieczyk, ale dwa nawet.
Kurna.
Super, kupiłem dwa miecze. No, no to ekstra.
Gratuluję. O, teraz, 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 bij, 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 bij. Pięknie. Fuck, zostało 7 villagerów. Padłeś? Nie, nie żyjesz.
Żyję, ale mam mało życia, mało wszystkiego, wiesz?
Broń villagerów, ziom! Tam! Tam! Po lewej! Zabili. Naj. Ej, dawaj, szybko.
Staram się, ale ja tu jestem za wolny, wiesz?
4 villagerów zostało.
Nie, nie dam rady, bo ja nie mam speeda, wiesz?
Ej, ilu enemies? No, ja pierdzielę. Dobra, ten tutaj ziomek też coś próbuje zdziałać. No pewnie, no, jaki to jest kretyn.
No, odsunę się od nich. Nic, zero helpfula.
No.
Ja mam nawet dwa miecze i to jest błąd, czekam na ciebie.
Dobra, trzech, ej, to są wszyscy enemy, zabijcie ich i będzie kolejna fala. Damy radę, Evil. Jest fala, dziewiąta już?
Jest, dobra, musisz się zrespić, ja jestem na środku, dam ci mieczyk, okej?
Dziewiąta fala.
Mam dwa.
Czekaj, ale ja chyba będę miał ten miecz, tak mi się wydaje przynajmniej.
Ale ja mam iron. Aha, ty też masz, dobra. To czekaj.
Ja też mam Iron i Sharpness 1, chociaż nie, chyba straciłem go.
To ja teraz rzucę gościowi. Nie, nie mogę nawet wyrzucić.
Straciłem go, daj mi! Daj mi!
Nie mogę wyrzucić.
A nie możesz rzucać?
No, a patrz jakie łapczywe.
No szkoda. Kurde. Także traci się miecze i tak dalej, jak padniesz niestety.
O, szkoda.
Fuck. O, w dupę.
Co się stało? Ja mam lagi co jakiś czas i totalnie nie wiem, co się dzieje, wiesz?
O fuck, jest Wither Skeleton.
O. Wiem, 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 widzę go, widzę go.
Kurde, co tu się dzieje? Ej.
Coś mnie bije, coś mnie bije, nie widzę tego. Dobra, już idę do was.
Dobra.
A, to głód mnie bije.
Chodź, pomóż mi. Kurde! Pół serduszka. Dobra, żyję.
Aha, wiesz co, mam jakieś błędy i mi się wszystko respi po dwa.
To?
No, wszystko mi się respi po dwa. Mam jedną rzecz, ale mam ją dwa razy, tak jakby, wiesz, peku?
Wow, to jakieś lagi masz chyba, wiesz?
No, niestety.
Z tego twojego zdupiałego neta.
Tak, ale już za niedługo będzie lepiej. Tak, nawet już nie mogę jeść ciastek.
Ja pierdzielę, to daj mi. A nie, nie możesz dawać. 178 gemów, spoczko.
No. Znaczy, może mógłbym dawać te inne, ale te moje raczej nie mam zamiaru ci dawać.
Okej.
Znaczy, zresztą zobaczysz na nagraniu, o co mi chodzi, tak, bo tak ci też jest ciężko wyjaśnić, co się dzieje.
No spoko. Okej. Aj, zginąłem. Kurde.
Znowu faja.
No.
Faja.
No nie miałem już potyk też. Bez sensu tak się wbijałem w nich.
Ja mam 400 gemów znowu. Jak ja lubię ten dżem.
Kurde, ja pierdzielę. Już mam 178.
Tak fajnie, teraz jest, kurde, rekord już pobiliśmy.
<clears throat> Która jest fala?
Fajna mapka.
10. No.
No, no, już 10. fala, ładnie.
No, no. Epicko.
Kurde, tylko wiesz co, jak zginiesz, to nie dostajesz w ogóle gemu za ten.
Za co?
Za wygraną rundę.
Aha.
Także lipa, a teraz dostaje się i tak gorzej.
Nie lipa, tylko sprawiedliwie. O, fuck.
Jo! What the fuck?
No, dokładnie. Chodź gdzieś na górę.
Ja pierdzielę. Ej, tego to bym się nie spodziewał, nie?
A to jaki duży.
No. Ja właśnie o tym mówiłem,
A, padłem. Padłem, padłem, niestety.
Dziele.
Polatam sobie wokół niego. A to jest boss. W 10. fali jest boss. To ciekawe, jakim cudem ten gościu wygrał 60 fali, no nie? Ten na spawnie.
Ja pierdut, padłem. Nie, no to nie, to już teraz nie da się grać.
No.
Masakra.
6 villagersów, 2 graczy, ile enemies? 22. Plus boss. Unkillable.
Kurde.
Przetrwaliśmy do 10. Ciekawe jak inni.
Myślisz, że ile zostało ten graczy? Players 1.
I już nic. Niestety przegraliśmy.
Koniec, dobra.
Fajnie było.
Aj, fajnie było, dużo fali udało nam się przeżyć. Nie wiem tylko, czemu mnie nie cofnęło do tego.
Emotions.
Cofnęło cię do... Na spawn?
Nie, też jestem. Musimy poczekać, wiesz co, aż zabiję tych dwóch, aż zabiją tych villagerów.
A czekaj! A, no tak, okej, dobra. Także no niestety, nie udało nam się.
Wow! Ile masz diamondów?
Szkoda. Tak, myślę, że... Ile masz teraz tych diamentów?
<laughs> Właśnie o to samo pytałem.
A, nie słyszałem.
868.
Ja 688, Boże. Lol.
Wow, no to jakoś strasznie cię przegoniłem w tym.
Dobra. No troszeczkę tak, troszeczkę ci się udało, bo nie kupowałeś aż tak bardzo, jak ja tam kupiłem Sharpness 1 żelazny miecz. Dobra, nieważne.
Też kupiłem.
Tak, kupiłeś go też?
Tak, i jedzonko.
O kurde, no to ładnie.
No.
No to ładnie powiedziałeś, dobra.
Patrz, teraz już jest cała postać. To jest ten gościu, który ma najwięcej wygranych. Patrz, stoi sobie.
Widzę.
Jeden, drugi, no ładnie okazję mieliśmy spotkać.
O, zobaczcie, most kills 5167.
Nie masz życia, stary, ty tylko grasz.
Most...
<laughs>
Ja pierdzielę, no. Stary, wyjdź z domu.
No.
Dobra, moi drodzy, na tym chyba kończymy. Jeżeli materiał wam się spodobał, napiszcie w komentarzu, czy chcecie widzieć tego serię, czy ten serwer wam się podoba.
Tak.
Jeżeli tak, zachęcam również do... Telefon. Do pozostawienia łapki w górę.
Aha, mój, sorry.
No, twój, dobra, już spoko. Jeżeli jesteście nowymi widzami, do subskrypcji mojego i Evila kanału. I to chyba byłoby na tyle, nie, Evil?
Ui. No tak, trzymajcie się i może do kolejnych odcinków.
No.
Pa, pa.
No, trzymajcie się, pa pa.
O, dobrze stoisz tak, stój, stój tak. <laughs> Pa.
<laughs>